Siostry i bracia, fragment Ewangelii przeznaczony na dzisiejszą niedzielę jest jednym z najkrótszych, ale też chyba jednym z najpiękniejszych fragmentów. Objawia nam on Jezusa jako pasterza, dobrego pasterza. Pasterza, który troszczy się o swoje owce. Pasterza, który zdolny jest oddać swoje życie za owce. Mamy pewnie w głowie wyobrażenia, obrazy dobrego pasterza, czy to tego niosącego owieczkę na swoich ramionach, czy tego, który szuka zagubionej owcy. I wszystko to jest bardzo piękne. I tym bardziej szokująca jest wymowa wersetu, który następuje bezpośrednio po tym fragmencie. Nie słyszeliśmy go, ale gdybyśmy sięgnęli do Biblii, to by się okazało, że zaraz po tym niedzielnym urywku, zaraz następny werset brzmi: znowu Żydzi porwali kamienie, aby go ukamienować. Szokujące i ciekawe, zwłaszcza że zdanie przed czytanym dzisiaj fragmentem świadczy o tym, że to sami słuchacze przyszli do Jezusa, zaczepili go i z nadzieją słuchali. Czytamy, otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd będziesz nas trzymał w niepewności, jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Zobaczmy, zaczepili go, chętnie słuchali, jednak ta ich nadzieja została zawiedziona, a ich reakcją było to, że szukali kamieni. Szokujące jest to, gdy uświadomimy sobie, jakie były motywy ich próby kamienowania Jezusa. Otóż nie będzie to, myślę, nadużyciem powiedzieć, że Żydzi zrobili to z pobożności. Z pobożności. W imię Boga chcieli zabić Boga. Podobny wątek mamy w pierwszym czytaniu. Oto Paweł i Barnaba głoszą Słowo Boże, niosą ludziom pociechę, zachętę. Ludzie otwierają swoje uszy, swoje serca, chętnie słuchają. Piękne, prawda? A jednocześnie to samo w innych ludziach budzi zupełnie inne reakcje. Rodzi się zazdrość, gniew, sprzeciw, bluźnierstwo. Rezultatem tego jest wszczęcie prześladowania Pawła i Barnaby. I znowu, jaki jest motyw tych działań? I Biblia tutaj mówi wprost. Narzędziem prześladowania były pobożne, a wpływowe kobiety. Pobożne.
Ciekawe, prawda? W imię Boga zabić Boga. Z pobożności zagłuszyć głoszoną Ewangelię. To, co było kiedyś, jest i teraz. I pewnie będzie na wieki. Podam świeżutki przykład. Fundacja Nasza Winnica wydaje w tych dniach nową książkę. Będą to rekolekcje Potęga Otwartości. Rekolekcje, które u nas w Winnicy prawie przed 2 laty wygłosił ojciec Wojciech Jędrzejewski, dominikanin. W ostatnią środę drukarnia przysłała do nas próbny egzemplarz. W ramach promocji nagrałem filmik na YouTube, jak rozpakowuję kopertę z przesyłką, jak pokazuję naszą nową książkę. I wspomniałem w tym filmiku na samym początku, że właśnie wróciłem z Płocka, bo właśnie wróciłem z Płocka, gdzie miałem szkolenie z neoprezbiterami. Neoprezbiterzy to są ci najmłodsi księża, ten pierwszy rocznik poświęcenia. Mają swoje szkolenia co miesiąc, ja byłem zaproszony na jedno z nich i wspomniałem o tym w tym filmie. I komuś neoprezbiterzy skojarzyli się z neokatechumenatem, pewnym ruchem w Kościele. I ktoś trzasnął taki komentarz pod tym filmikiem. Dodam jeszcze, że tego neokatechumenatu w ogóle nie ma w naszej diecezji. Ale czytamy tam w tym komentarzu tak. Neokatechumenat to wilki w owczych skórach. Proszę uważać i odciąć się od tego typu ruchów. Oczywiście ja jestem nikim, ale niebo o tym mówi w wielu orędziach. A i są filmy na YouTubie mądrzejszych ode mnie. Proszę poszukać. Proszę iść w stronę tradycji. Komunia święta tylko na klęcząco i tylko do ust. Tylko pod jedną postacią dla świeckich. Balaski, żadnych ministrantek, żadnych błogosławieństw homozwiązków, żadnej interkomunii, klęczenie na spowiedzi powszechnej, na chwała na wysokości, na przeistoczeniu, Baranku Boży, na błogosławieństwach, przyklękanie na i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, rezurekcja, czyli alleluja po północy w niedzielę, wielkimi literami, nie w sobotę. Szafarze nadzwyczajni niepotrzebni. Proszę księdza, żyjemy w czasach ostatecznych. To, co się dzieje w Kościele, jest już znakiem dostatecznym. YouTube jest pełen wilków, takich jak Szustak, Zieliński, arcybiskup Ryś, kursy Alfa, Jezus na stadionie, tańce w Lednicy. A ryba psuje się od głowy, wielkimi literami. Niech księdza Pan Bóg błogosławi i wylewa dar Ducha Świętego, mądrość, roztropność, dar rozeznania, odwagę. Ma ksiądz dar mówienia ostrych kazań. Bardzo dobrze, piekło istnieje, mało kto o nim mówi, wolą mówić o, i to znowu wielkimi literami, fałszywym miłosierdziu.
Mocne, prawda? Ale ja tylko pokazałem nową książkę i powiedziałem, że się cieszę. I powiem szczerze, że zaglądając czasem w jakieś dyskusje na pobożnych, podkreślam, pobożnych forach internetowych, jestem przerażony stopniem pewności siebie i agresją. Przyznam się też, że zapewne i sam dokładam się do tego. Od jakiegoś czasu zapowiadam zbliżające się prześladowania. Wydaje mi się jednak, że zanim to bezbożnicy zaczną prześladować Kościół, to za to prześladowanie wezwą się najpierw ludzie pobożni. Jedni w drugich będą walić kamieniami i rąbać maczetami, bo ktoś komuś wyda się mniej pobożny albo za bardzo pobożny, a najgorzej, gdy inaczej pobożny. Żeby było jasne, myślę zarówno o tych, którzy mówią komunia tylko od księdza, tylko na klęcząco i tylko do ust, jak i tych, którzy twierdzą, że może być na rękę i może być od szafarza. Chciałbym gorąco i serdecznie przestrzec wszystkich przed zbytnią pewnością siebie i przed agresją taką niepotrzebną zupełnie na wyrost, nie na miejscu. Bądźmy bardziej powściągliwi, ostrożniejsi w ocenach, spokojniejsi, pełni nadziei, że ponad tym wszystkim jest Pan Bóg. Rzeczywiście żyjemy w ciekawych i trudnych czasach, rzeczywiście pełnych zamętu i pełnych niepokoju. Naturalne jest w tym wszystkim pytanie, jak żyć, czym się kierować, co jest słuszne, co jest błędne, co prowadzi do prawdy, a co wiedzie na manowce. Słuchać arcybiskupa Rysia, czy nie słuchać go i tropić i tępić? Mam pewną radę. Myślę, że bardzo praktyczną. Gdy się nawróciłem, miałem wtedy 17 lat, to po jakimś czasie pojechałem na moje pierwsze oazowe rekolekcje. Na ich zakończenie dostałem książkę. To była moja pierwsza religijna książka. Siostra Genia, skrytka, wpisała tam dedykację. Cytat z Biblii.
Po latach ta książka gdzieś mi się zapodziała między setkami innych książek, ale cytat mam cały czas w głowie. Jest to fragment listu do Hebrajczyków. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. Patrzmy na Jezusa. Niech to będzie drogowskazem i ostateczną zasadą i normą postępowania. Widzisz, że ktoś klęka, gdy inni stoją? Jaka powinna być twoja reakcja? Patrz na Jezusa. Widzisz, że ktoś wyciąga rękę, by ksiądz położył na niej komunię? Co masz myśleć i robić? Patrz na Jezusa. Sugeruję teraz i radzę, i mam przekonanie, że to jest mądre i sam tak czynię, że tam, gdzie wszyscy stoją, powinieneś stać. Tam, gdzie wszyscy klęczą, naprawdę warto uklęknąć. Nic się nie stanie. Gdy jednak uznasz, że twoje potrzeby czy twoja wrażliwość każą ci jednak stać czy klęczeć, to zrób tak. Nic się nie stanie. Ale nie bierz się do oceny, do porównywania, do osądzania. Zostaw kamienie i maczetę. Patrz na Jezusa. Tylko tyle i aż tyle. Wszystkim nam to dobrze zrobi. Patrzenie na Jezusa to porządna, konkretna, codzienna i uważna lektura Ewangelii. Czytaj, co Jezus mówił, co robił, jak się zachowywał. I nawet nie próbuj specjalnych wniosków z tego wyciągać, układać sobie jakiejś wielkiej teologii. Po prostu bądź z Nim i patrz na Niego. To ci naprawdę dobrze zrobi. Patrzenie na Jezusa to także adoracja. Więcej, dłużej i pokorniej. Nie przemawiaj tyle do Niego, tylko patrz na Niego. Patrz na Jezusa. To naprawdę ci dobrze zrobi. Amen.